Mateusz Frąc, atakujący eWinner Gwardia Wrocław. Dzisiaj porażka w Krakowie. Porażka na dzień dobry, jeżeli chodzi o rok 2021. Mateusz, no takie pierwsze wrażenia, pierwszy set, a potem, no właśnie, wielokropek. Jak byś podsumował to, co się wydarzyło?
Wydaje mi się, że pierwsze dwa sety wyglądały nieźle, bo rywale też grali zdecydowanie gorzej. Popełnili masę własnych błędów i mimo, że nasza gra, wydaje mi się, od początku jakoś nie zachwycała, to mogło się wydawać z boku, że mecz jest wyrównany, nawet że jesteśmy lepsi. Ale zdecydowanie od trzeciego seta zespół z Krakowa już zaczął popełniać mniej tych błędów, zaczęli grać lepszą siatkówkę, no a my niestety nie dotrzymaliśmy im poziomu.
A powiedz tak osobiście, to spotkanie, zagrałeś dobrze, no ten ostatni set, no to właściwie w ataku starałeś się jak mogłeś, ale czułeś gdzieś tam, że ta, nie wiem, ta presja wyniku jest po naszej stronie, tak notabene można powiedzieć, patrząc na to, że przed meczem jednak to my byliśmy wyżej w tabeli.
Znaczy, myślę, że jako zespół, który chce się bić o najwyższe cele, zawsze jest jakaś ta presja, jeśli gra się z zespołami z tej dolnej części tabeli. Czy ją jakoś odczuwaliśmy, to ciężko mi powiedzieć. Ja osobiście, jeśli mógłbym powiedzieć tylko za siebie, to nie czułem takiej presji. Tyle.
Dobra, przed nami kolejny mecz już właściwie za chwilę z zespołem z Częstochowy. Głęboki oddech, jaki masz <laughs> sposób na to, żeby generalnie z takich porażek, no, które niestety no, coraz częściej się przydarzają w tym sezonie, wychodzić?
Myślę, że to spotkanie w sobotę teraz będzie zupełnie inaczej wyglądać. Przede wszystkim gramy na swojej hali, gdzie tak naprawdę przegraliśmy tylko jak do tej pory z niepokonanym zespołem w naszej lidze, z Bielskiem. Pozostałe mecze wygrywamy dość pewnie za 3 punkty i myślę, że tym razem będzie podobnie, zwłaszcza że w pierwszej rundzie na terenie Częstochowy wygraliśmy też za 3 punkty, więc jestem dobrej myśli.
Dobra, to ostatnie pytanie, ta niemoc wyjazdowa, jesteś w stanie to jakoś wyjaśnić?
No, ciężko powiedzieć. No ewidentnie nie wyglądaliśmy dzisiaj dobrze, nie jakbyśmy nie dojechali na ten mecz. Na pewno na chłodno będziemy analizować to spotkanie. Teraz pewnie nie ma co za dużo mówić, tak na gorąco nic mądrego się nie wymyśli i nie powie. Ale ciężko, ciężko mi powiedzieć. No faktycznie już któryś mecz wyjazdowy, w którym bardzo słabo wyglądamy i zdecydowanie trzeba coś z tym zrobić.